Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop na miesiąc grudzień dla wszystkich bliźniąt zodiakalnych, ascendentalnych, słońców, księżycu. Jeśli macie ten znak, to zapraszam serdecznie, moi drodzy. Karty Tarota, jak zwykle główne aspekty: praca, finanse, miłość, zdrowie, niespodzianki i wyrocznia, księżycologia. Także zaczynamy od kart Tarota. Jaki to będzie miesiąc dla bliźniąt? Jaki to będzie miesiąc? No na pewno bardzo y, dużo współpracy, miesiąc spełnienia w rodzinie, otrzymać jakieś zaproszenia na uroczystości rodzinne. Tutaj jest miłość, tu jest ochrona z góry bardzo mocna. Mężczyzna, który zrobi ci jakąś niespodziankę, zamożny mężczyzna. Widać tak naprawdę dużo działania, ale też pracy takiej związanej z domem, z rodziną, przygotowania do świąt, ale też zawodowo bardzo bliźnięta będą aktywne. Także tutaj nie ma powodów do zmartwień. Uważajcie, żeby się nie przepracować. Wszyscy z Wami będą chcieli tak naprawdę działać. Jest, moi kochani, bardzo dobrze tak naprawdę w sferze finansowej pokazana ta prognoza na grudzień i oczywiście w sferze uczuć, bo tutaj as kielichów to są dobre uczucia, wspaniała ochrona z góry i bardzo dobre finanse. Także cóż chcieć więcej, no ale dobrze, zobaczmy pracę, karierę u bliźniąt. Co w pracy? Oj, w pracy, kochani, tutaj zostaniecie tak naprawdę wynagrodzeni sowicie. Jest poprawa, otrzymacie jakiś bonus, nagrodę, premię, zostaniecie dostrzeżeni w tej pracy, ale także otwierają się przed Wami wielkie możliwości ze świata. Bardzo możliwe, że ktoś otrzyma propozycję pracy za granicą, albo jeśli już pracujecie, no to tutaj macie też bardzo dobre mm, przesłanki na premię, awans, wyróżnienie. Jesteście bezpieczni. Także w tej pracy, moi drodzy, może podpiszecie nowy kontrakt właśnie, albo lepszy jeszcze, jak macie do tej pory. Też karta sukcesu, karta świata, która mówi o tym, że bliźnięta wyzwalają się z jakiejś trudnej sytuacji zawodowej. Coś przychodzi nagle, jakaś wielka, ogromna zmiana. No wspaniałe karty dla Was.
Zobaczmy, co w finansach. Finanse u bliźniąt. Finanse. Będziecie, kochani, czekać na te finanse, ale się doczekacie, bo tu jest znaczna, moi drodzy, poprawa finansowa. Ktoś, kto Wam był zaległy jakieś pieniądze, to Wam je zwróci. Wasza ciężka praca zacznie nabierać tak naprawdę tempa, przyniesie owoce właśnie tej pracy, będziecie zbierać je. Tutaj też są ludzie, szczególnie mężczyzna, bardzo stabilny zawodowo, finansowo, będzie Was wspierać. Także tutaj nie ma powodów do zmartwień, bo wszystko Wam, to na co czekacie, zostanie wyregulowane, a nawet jeszcze z tak naprawdę procentem, z taką nawiązką, tak? Także tutaj bardzo dobre finanse. To, na co czekacie, przyjdzie do Was i jeszcze lepiej, jak się tego spodziewacie. Co w miłości, w uczuciach? Miłość, uczucia. No tutaj, moi drodzy, zacznie się troszkę od takich dąsów, sporów. Ten miesiąc może trochę nie będziecie pewni, czy dobrze robicie, czy dobrze mówicie. Też ktoś może Was irytować, denerwować. Jakieś takie możecie mieć nieprzyjemne rozmowy między sobą, ale tak naprawdę uczucia są. Jest to, moi drodzy, też powrót kogoś, na kogo czekacie, spełnienie w tych uczuciach, tak jak gdyby ktoś albo Was odwiedza, albo zaprasza w podróż. Tutaj, moi drodzy, jest dobry los w uczuciach. Dobre, moi drodzy, wibracje, spełniający się czas. Jesteście chronieni, tak? Ten los może w przeszłości troszeczkę Was skrzywdził, zostaliście zranieni w uczuciach, ale to jakoś zostanie Wam wynagrodzone w pewien sposób. Tak, tu ktoś powróci, moi drodzy, i na to możecie liczyć. Spełnienie też w miłości. Także tu bardzo dobrze jest. Zobaczmy w domu. Dom dla bliźniąt w grudniu. Domowe sprawy.
No tak właśnie jest, moi drodzy, miłość, jest ochrona w tym domu. Jest cały czas duże, moi drodzy, świętowanie w grudniu. Są zasoby finansowe, jest miłość, jest szczęście w domu. Świętowanie sukcesu. Bardzo dużo osób tak jakoś Was będzie odwiedzać z przeszłości. Wy będziecie się tym cieszyć, że macie kogoś tak naprawdę do świętowania, że jesteście no, w centrum uwagi. Także w tym domu wszystko pójdzie pomyślnie. Będą jakieś przyjazdy, wyjazdy, imprezy, świętowanie. No wiadomo, grudzień to czas bardzo rodzinny, ale też i przyjaciele, którzy są koło Was. Na pewno tu będzie dużo przyjaznych osób, nie tylko z rodziny, ale także przyjaciół. Dobry czas, dobry czas na wszystko u bliźniąt. Naprawdę bardzo ładnie. <clears throat> Zobaczmy zdrowie. Trzy główne aspekty może tutaj pokażą nam karty, na co zwrócić uwagę. Zdrowie jest, moi drodzy, pod kontrolą, choć troszkę trzeba zwrócić uwagę na podwójne narządy, ale czasem, moi kochani, tutaj problem z błędnikiem, z uszami, oczami. Oczy, uszy, głowa. Też choroby, moi drodzy, takiego wieku może dojrzałego, jakieś genetyczne czasem, ale głównie oczy i uszy. Słyszenie i widzenie może być pogorszone. Też, kochani, no tutaj jest ym, taka apatia, możliwy brak apetytu, znużenie, zmęczenie. Trzeba troszkę tak może witalnie tutaj wzmocnić się energetycznie, przyjmować jakieś suplementy, jakieś elektrolity, nawodnić ten organizm odpowiednio, bo tu może być też odwodnienie, brak apetytu, brak siły, niska temperatura, niskie ciśnienie, coś, co spowalnia wasze myślenie również, tak? Także tu trzeba troszkę dopracować swoje zdrowie. I niespodzianki na grudzień. Niespodzianki w grudniu.
Niespodzianką może się okazać, że ktoś z Waszych bliskich, kto miał jakieś problemy, na przykład w znalezieniu pracy albo problemy finansowe, może tą pracę zdobyć, tak? Też niespodzianką mogą być jakieś sprawy ważne, zawodowe dla Was, że na przykład otrzymacie jakieś, no tutaj więcej będzie tej pracy, lepsze pieniądze. Też możecie niespodziewanie, moi drodzy, również Wy znaleźć tą pracę albo bliski Wam mężczyzna na przykład. Też tutaj, moi kochani, dużo pracy. Też to jest taka sprawa dla Was. Dla Was albo dla bliskiego Wam mężczyzny. No dobrze, i teraz, kochani, karty księżycologii wyrocznia na koniec. Co tu nam podpowiada? I dla bliźniąt, moi drodzy, Twoje marzenia wymagają praktycznego planu. No dobrze, zobaczmy. Tylko jak ja tutaj znajdę. Myślę, że znajdę szybko wyjaśnienie i takie naprawdę podstawowe trzy aspekty. Ojejku, chcę szybko znaleźć, to nie można. Tutaj, moi drodzy, na pewno potrzeba, y, będzie taka stopniowa poprawa, zbliża się ona. Y, jeśli chcesz odnieść sukces, zwracaj uwagę na szczegóły, nie popadaj jednak w jakąś przesadę, bądź pomocny dla innych, a zdobędziesz miłość i pieniądze. Osoba, o którą pytasz, jest godna zaufania. Także tutaj, moi drodzy, planujcie i oczywiście no też pomoc dla innych, no to wiadomo. I tu jest dla Was poprawa, może taka nie od razu bardzo wielka, ale już tą poprawę widać i w finansach było w tarocie i oczywiście troszeczkę ta poprawa jest, nawet bym powiedziała, w zdrowiu, bo już jest chwilowe jakieś takie, moi drodzy, polepszenie, pomimo że jeszcze czegoś tam brakuje, ale przede wszystkim zwróćcie uwagę w zdrowiu na suplementy i na, y, moi kochani, apetyt, bo niski apetyt. Niski poziom apetytu. Dobrze, to wszystko. Ja Wam życzę wspaniałych świąt i wszystkiego dobrego w grudniu. Pozdrawiam serdecznie, moi drodzy. Do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło.